Tym razem Grażynka Tworek, ambasadorka Głosu Seniora, opowie Wam, jak przyrządzić bezalkoholową nalewkę z zielonych orzechów włoskich.
Zielony orzech włoski ma szczególne znaczenie ze względu na zawarty jugon, dlatego jest tak ważny, aby przygotowywać. Dzisiaj zaprezentujemy przygotowanie nalewki na occie jabłkowym bez alkoholu. Taki napój możemy dawkować wszystko w kropelkach z rozcieńczoną wodą. Najpierw musimy ubrać rękawiczki, ponieważ orzechy zielone barwią nasze ręce. Kroimy je tak, jak jest możliwość, jak najdrobniej. Na ćwiartki, w paseczki. Odkładamy do słoika i zalewamy octem domowym do wysokości, tak jak tu, aby zalać te orzechy dokładnie. Mieszamy, prawda? I produkt musi poczekać kilka tygodni. Będzie zmieniać barwę, barwa będzie ciemniejsza, a później możemy przelać to do buteleczek ciemnego szkła i opisać, kiedyśmy to zrobili. To cel tego napoju, tej nalewki jest wszystkim znany. Zielony orzech ma niezwykle właściwości prozdrowotne, przeciwpasożytnicze, jest wyjątkowy dla przewodu pokarmowego.
Właściwości bezalkoholowej nalewki z zielonych orzechów włoskich. Jod wspomaga pracę tarczycy, wzmacnia odporność. Garbniki działają przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie. Polifenole i flawonoidy, silne antyoksydanty, chroniące komórki przed stresem oksydacyjnym. Witaminy A, B, C, E wspierają układ odpornościowy i nerwowy. Kwasy fenolowe działają przeciwwirusowo i grzybobójczo. Działanie bezalkoholowej nalewki z zielonych orzechów włoskich wzmacnia odporność, szczególnie w okresach przeziębień, działa przeciwpasożytniczo i odrobaczająco, stosowana przy problemach jelitowych, wspomaga trawienie i reguluje pracę żołądka, oczyszcza krew i wspiera pracę wątroby, działa korzystnie na pracę tarczycy, ze względu na zawartość jodu. Jak dawkować bezalkoholową nalewkę z zielonych orzechów włoskich? Dorośli jedna łyżeczka 1, 2 razy dziennie, najlepiej przed posiłkiem. Dzieci, powyżej 6 roku życia, 1/2 łyżeczki dziennie, po konsultacji z pediatrą. Kuracja, zwykle 2-4 tygodnie, potem przerwa.